W najbliższą sobotę, 2 marca, w Sanktuarium Świętego Józefa będzie miało miejsce wyjątkowe wydarzenie. Trzecia pielgrzymka Apostolatu Margaretka do Sanktuarium Świętego Józefa. Wydarzenie rangi krajowej. Przyjadą członkowie Apostolatu Margaretka z całej Polski. Rozpoczynamy o godzinie 9:30 wspólnym różańcem pierwszosobotnim wraz z medytacją. Następnie o godzinie 11:00 wysłuchamy konferencji, a o 12:00 msza święta, której będzie przewodniczył biskup Łukasz Buzun, biskup pomocniczy naszej diecezji. O 14:30 nabożeństwo do Świętego Józefa, które zakończymy koronką do Bożego Miłosierdzia. Pragnę serdecznie zaprosić wszystkich członków Apostolatu Margaretka z naszej diecezji i także z całej Polski, jeżeli słuchają tego zaproszenia. Chciałbym zaprosić wszystkich, którzy pragną modlić się za kapłanów na to wyjątkowe wydarzenie. Chcemy dziękować Panu Bogu za każdego kapłana, którego Bóg stawia na naszej drodze, ale też za każdą osobę, która w tym ruchu trwa, modli się za kapłanów w Margaretkach. Dla tych, którzy nie spotkali się z tą formą modlitwy, powiem, że Margaretka to 7 osób, które modli się za kapłana przez cały tydzień. 7 osób, 7 dni w tygodniu, każda z osób modli się w inny dzień. Za jednego, tego samego, konkretnego kapłana. Modlimy się, bo wiemy i wierzymy, że ta modlitwa ratuje kapłaństwo, ta modlitwa wspiera kapłaństwo. My, kapłani, tę modlitwę czujemy i bardzo jej potrzebujemy, a tym samym bardzo za nią wszystkim dziękujemy. Dlatego zapraszam bardzo serdecznie 2 marca do Sanktuarium Świętego Józefa na trzecią pielgrzymkę apostolatu Margaretka. Rozpoczynamy o godzinie 9:30. Będziemy na Państwa czekać.
Wiesz, co ciekawego dzieje się w Twojej okolicy, parafii, kościele. Powiedz o tym innym. Napisz na info@DomJozefaTV. Przyjedziemy, nagramy zaproszenie i opublikujemy w naszych mediach. Informator. Co, gdzie, kiedy. Teraz wiemy, gdzie jedziemy.